Kto z Was nocował w namiocie w lesie? A kto chciał, planował, ale w głowie od razu zapaliło się żółte światło?
Ale czy tak można? Czy to legalne? Czy nie dostanę mandatu? Czy mnie nie okradną? Czy mnie nie zjedzą dzikie zwierzęta? A może ktoś mnie wygoni? W środku nocy nie byłoby to fajne.
Na te ostatnie pytania odpowiedzieliśmy w praktycznym poradniku o nocowaniu w namiocie na dziko. Ma on już kilka lat, ale się jeszcze nie zdezaktualizował. Możecie go znaleźć tutaj. A nie, bo tutaj. I w opisie tego filmu. Ale dziś pogadamy sobie troszeczkę o aspektach prawnych, czyli jak legalnie spać na dziko w Polsce. Pod namiotem, pod tarpem, w hamaku, jak sobie życzycie. Okazuje się, że jest to całkiem proste. Podczas naszych wypraw rowerowych i nie tylko, zwykle nie rezerwujemy noclegów po drodze. Gdy przejedziemy swoje, a słońce chyli się ku zachodowi, zaczynamy rozglądać się za odpowiednim miejscem na postawienie namiotu. Bezpieczeństwo i spokój to dla nas priorytety, dlatego staramy się rozbijać z dala od zabudowań, w miejscu osłoniętym od wiatru, a jednocześnie łatwo dla nas dostępnym. Dla wielu osób wątpliwa legalność to często przeszkoda przed regularnym biwakowaniem. Tymczasem w Polsce można rozbijać się na dziko zgodnie z prawem. Kilka lat temu ruszył pilotażowy program Zanocuj w lesie. Wyznaczono w nim tylko kilkanaście obszarów w całej Polsce, gdzie można było legalnie spać w namiocie czy właśnie w hamaku w lesie. Program był skierowany do miłośników lasu i przyrody, do turystów odpowiedzialnych, także turystów rowerowych, czyli takich jak my. No bo lubimy sobie oczywiście przyjechać do lasu na rowerze, rozbić namiot, posiedzieć sobie na karimacie, wypić kawkę rano, wiecie jak to jest.
Jak tam z tymi babami? <laughs> To jest rozgrzewka po nocy w namiocie. Ile było w nocy?
Pompek czy stopni?
Stopni.
Zero. Pilotaż się sprawdził. Spotkał się z na tyle dużą aprobatą biwakowiczów, że w 2021 roku znacznie go rozszerzono. W tym momencie w programie bierze udział ponad 400 różnych nadleśnictw i w zasadzie cała Polska jest pokryta programem Zanocuj w lesie. Utworzono jeden wielki, spójny system pokrywający całą Polskę. Stworzono mapę, gdzie możemy sprawdzić, w których konkretnie obszarach możemy spać, a jednocześnie naprawdę bardzo, bardzo ograniczono procedury związane z możliwością przespania się w lesie. Polecam Wam zajrzenie na stronę Czas w las albo Zanocuj w lesie. Znajdziecie tam interaktywną, naprawdę fajną mapę z nałożoną siatką wszystkich obszarów objętych programem. Po kliknięciu w któryś z nich wyświetla się kontakt do zarządzającego nim nadleśnictwa.
Chcąc przespać się w lesie, w większości przypadków w ogóle nie musimy tego zgłaszać do danego nadleśnictwa. Jak najbardziej możemy to zrobić spontanicznie, a zarazem w pełni legalnie. Ale istnieją pewne ograniczenia. Poznajmy je. Zamiaru nocowania w jednym z wyznaczonych obszarów nie musimy zgłaszać, jeśli planujemy biwak poniżej 9 osób i na maks 2 noce. Jeśli chcemy zostać na dłużej lub przyjechać większą grupą, powinniśmy napisać maila do danego nadleśnictwa minimum 2 dni przed przyjazdem i otrzymać potwierdzenie zwrotne. Jeżeli chodzi o kuchenki turystyczne, co do zasady możemy ich używać. Jeżeli chodzi o kuchenki turystyczne, co do zasady możemy ich używać. No bo kto nie chciałby sobie właśnie wypić porannej kawki albo zjeść wieczornego makaronu z menażki, co nie? My na pewno tak, my często tak robimy, więc tak, możecie używać kuchenki turystycznej, natomiast oczywiście pamiętajcie o takich podstawowych zasadach bezpieczeństwa, no bo jednak mamy do czynienia z ogniem, tak? Tak jak teraz mamy wiosnę, liście są suche, no to oczywiście może się w każdej chwili przy jakiejś tam nieuwadze zapalić coś, jakaś ściółka leśna. No i pożar gotowy, także uważamy, pamiętamy. Jeśli chodzi o ogniska, no to poza miejscami wyznaczonymi specjalnie przez nadleśniczych, czyli jak są jakieś wiatki, palenisko, to poza tymi miejscami no nie możemy palić ognisk. Pamiętajmy o tym, pamiętajmy, żeby ogólnie zostawić miejsce, w którym biwakujemy, takie, jakie sami chcielibyśmy je zastać. A po zakończonym biwaku wszystkie nieczystości ładujemy elegancko do woreczka i wywozimy na najbliższy śmietnik. Pamiętajcie o tym, dzieci. No i co do zasady, w obszarach objętych programem nie ma za bardzo żadnej infrastruktury, która ułatwia nam w jakiś sposób to nocowanie. Nie ma infrastruktury turystycznej, nie ma znaków, więc musimy się posiłkować mapą, żeby rozpoznać te obszary. Natomiast jest natura, jest wszystko w niezmienionej formie. Musimy wziąć ze sobą namiot, karimatę, sobie zorganizować to miejsce. Powiem Wam, że my naprawdę bardzo, bardzo cieszymy się, że takie programy powstają, że można oficjalnie spać już w lesie na dziko w Polsce, że nie jest to obwarowane jakimś gąszczem trudnych, ciężkich przepisów. Sami jak na przykład podróżujemy rowerem, no byliśmy na przykład w Czechach kiedyś, w Parku Narodowym Szumawa, to jest największy park narodowy Czech na południu. No jest to park narodowy, tak, no więc oficjalnie no to tak się wydaje, nie no, na pewno nie można tam spać na dziko, trzeba by się kitrać albo gdzieś z niego wyjechać, no ale jak wjeżdżamy w niego i jedziemy 2 dni, no to, no bo jest taki duży, tak, no to ciężko jest specjalnie wyjechać, żeby gdzieś przespać się. No i tam na przykład było tak, że w 10 miejscach w całym parku były specjalnie przygotowane miejsca, takie, no można powiedzieć, że pół pola biwakowe, gdzie można było po prostu rozbić namiot legalnie, oficjalnie na jedną noc. Była tam no, taka ściółka przygotowana, że my tak naprawdę nic nie robiliśmy złego tam, nie psuliśmy nic.
Tu zbudujemy dom na dzisiejszy nocleg.
Były ławeczki, było miejsce, gdzie można było sobie oficjalnie się przespać. Super. I super, że w Polsce też powoli idzie to w tym kierunku. Obszarów udostępnionych do legalnego nocowania na dziko jest bardzo dużo. Na przykład wokół Warszawy można się rozbić w Chojnowskim i Mazowieckim Parku Krajobrazowym, a w okolicach Gdańska możemy to zrobić na przykład w Trójmiejskim Parku. W naszym przypadku, podróżując po Polsce rowerem, w zasadzie nie ma większego problemu z legalnym spaniem za każdym razem, tak? No kiedyś wiadomo, trzeba było nieoficjalnie, nie mówcie tego nikomu, no ale kitrać gdzieś tam się w tym lesie. Teraz możemy jak najbardziej zaplanować sobie trasę w taki sposób, żeby za każdym razem spać legalnie w obszarze objętym programem Zanocuj w lesie. Na koniec kilka praktykaliów, czyli zasady savoir-vivre i dobre praktyki. Wiem, że dla większości z Was są one jasne jak słońce, natomiast no myślę, że warto je powtarzać jak mantrę, po to, żebyśmy wszyscy pamiętali, wiedzieli i traktowali las jako miejsce, gdzie jesteśmy gośćmi i mogli z niego korzystać legalnie. Generalnie biwakowanie w Polsce w granicach wyznaczonych obszarów jest łatwe, przyjemne i dość proste w zaplanowaniu. Pamiętajmy jednak, że ten przywilej może być ograniczony w okresie zwiększonego zagrożenia pożarowego. To akurat możemy sprawdzić na stronie danych nadleśnictw, tak jak pokazywałem Wam na mapce. Klikając w dany obszar, pokazuje nam się strona, telefon, jakiś mail na przykład do nadleśnictwa i jeżeli wiemy, że jest susza i no, może coś się zadziać, no to może wtedy sobie odpuśćmy jednak ten biwak. Nie zostawiajmy żadnych śladów po swojej obecności. Zaopatrzmy się w worek na wygenerowane przez nas śmieci. Zwróćmy uwagę, żeby po zakończonym biwaku zabrać wszystkie elementy ekwipunku. Pamiętajcie, że informacje, które dzisiaj Wam przedstawiłem, dotyczą tylko i wyłącznie polskich lasów. W różnych częściach świata i Europy może to wyglądać już zupełnie inaczej, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Na przykład w Skandynawii mamy prawo Allemansrätten, bodajże tak ono się nazywa, które zakłada, że możemy spać prawie wszędzie, tak w uproszczeniu.
A na przykład w Austrii czy we Włoszech nie można spać na dziko prawie nigdzie. Oficjalnie. Zapraszamy do innych poradnikowych filmów, w których opowiadamy o praktykaliach związanych z wyprawą rowerową. Najtrudniej jest zrobić ten pierwszy krok, więc jeśli macie go jeszcze przed sobą, zajrzyjcie.